Okolic Elmore docierają do nas informacje o dziwnych wydarzeniach. Przy miejscowym sklepie cały czas panują ciemności. A na zegarze południe. Na przedmieściu pojawiły się nietypowe o tej porze roku opady. Nie, nie pada w lipcu. Jeden z obywateli przestał podlegać prawom ciążenia. Krzesło powinno stać na ziemi. Widzicie, mówiłam wam wszystko przez wasze są rzeczy, co się nie łączą. Psy nie bawią się z kotami, ludzie nie mają ogonów, a wasz ojciec nie powinien pracować! No i co teraz będzie? Trzeba go powstrzymać. Ja przepraszam, ale jakaś rysa na globusie nie może być podstawą do zwolnienia. Niech nie pani wypuści! A! Nic nie rozumiesz, musisz go zwolnić! Ale dobrze pracuję! A gdyby się spóźniał z dostawami? Um. Wtedy mógłbym go za to zwolnić. Więc kolejnej pizzy nie dostarczy. Średnią, ostrą dostarczyć mogę Wam od razu. Starczy tylko, że po prostu dodam trochę więcej gazu. Dodam trochę więcej gazu! Dodam trochę więcej gazu! <laughs> Bo jest blisko. Widziałem go! A! Im bliżej taty jesteśmy, tym dziwniejszy staje się wszechświat! Trzeba bardzo uważać! Więc mocno się trzymajcie! A! Co się dzieje? Czuję się mądrzejszy. Ja, głupsza! A! Patrz lepiej, nie było aż tak źle. A -a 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 -a! Uh, najgorsze za nami. A -a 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 -a. Dostarczyć ostatnią pizzę. Yy, na pomidorową Za mnie zły skrót. Będziemy tam za... Ja przepraszam, ale jakaś rysa na globusie nie może być podstawą do zwolnienia. Niech mnie pani wypuści. Co jest? O matku, cofnęliśmy się w czasie. Tak nigdy go nie dogonimy. Co się jeszcze okaże? Jadę tędy. Który to ma być numer? Nie pamiętam! To sobie przypomnij! Ta ulica ma dwa kilometry! O, wydaje mi się, że wiem, który to jest dom! Ten świat to mało! A! Nic mi nie jest! Choć nie wiem. Idźcie powstrzymać ojca! Odjadałeś tę pizzę! Tylko kawałek ze środka! Waterson na podstawie punktu 13 statutu pizzerii Fervidusa... Wyrzucam cię! Nie!